Cześć moi kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj 20 dzień maja, jest już późny wieczór, bo dochodzi godzina 20. Jestem we wrocławskim Lesie Pilczyckim i przyjechałam tutaj konkretnie w to miejsce, żeby pokazać Wam kolejny majowy gatunek grzyba, a jest nim dzisiaj żółciak siarkowy. Rośnie, jak widzicie, na takim starym, powalonym pniu drzewa, ale równie często, jak nie częściej, można go spotkać na normalnych, zdrowych, jeszcze rosnących drzewach. Ja do tej pory widziałam na dębie u siebie, na Muchoborze Wielkim, tam gdzie mieszkam we Wrocławiu, i na drzewach owocowych, a także na robiniach, potocznie zwanych akacjami. Też rosną często na wierzbie na przykład. Żółciak siarkowy to grzyb jadalny, bardzo lubiany generalnie. Najczęściej ludzie z niego robią albo kotlety mielone, albo sznycle, które wcześniej marynują na przykład w oliwie z jakimiś przyprawami. Ale chyba największym hitem są właśnie te mielone. Mówi się, że powinno się tego grzyba najpierw wygotować, ale słyszałam też, że wcale nie jest to konieczne. Natomiast może bezpieczniej faktycznie będzie, jeżeli to zrobicie. Ja robiłam kiedyś sznycle i wcale go nie wygotowywałam, tylko zamarynowałam właśnie w oleju z przyprawami przez kilka godzin i było ok, nic mi później po nim nie było. Ten egzemplarz jest idealny do zebrania, jest bardzo młody jeszcze i soczysty, jędrny. Widzicie, taki mokrzusieńki, bo później te żółciaki siarkowe, jak one podrosną i obeschną, to robią się twarde i łykowate. Też tracą bardzo ten swój taki intensywny pomarańczowo-żółty kolor i stają się bardziej takie wyblakłe, ledwo żółte, szarawe. A ten jest tutaj naprawdę idealny. Warto było sobie go podtuczyć. A tak wygląda zupełnie malutki żółciak siarkowy. Dopiero zaczyna rosnąć. Mały taki pisklaczek. Ja generalnie nie jestem aż taką wielką entuzjastką smaku żółciaka siarkowego, ale raz czy dwa razy w roku jest to oczywiście pozycja obowiązkowa na mojej liście grzybów. Teraz jestem przygotowana, mam tutaj nożyk, zaraz kawałek sobie obetniemy i też zobaczymy, jak taki świeży wygląda. Mi akurat osobiście bardziej smakują takie sznycle wcześniej zamarynowane niż kotlety mielone, ale być może dlatego, że nie mam dobrej maszynki do mielenia mięsa, a do mielonych trzeba te żółciaki siarkowe najpierw właśnie je porządnie zmielić. No to tniemy kawałek.
O, widzicie, jest naprawdę fantastyczny, świeżutki. Zaraz Wam tutaj pokażę. Widzicie, jaki on jest mokry. Naprawdę, naprawdę wyśmienita konsystencja, idealna. Teraz Wam właśnie pokażę jeszcze różnicę w kolorach na zewnątrz i od spodu. Na zewnątrz widzicie, że on jest taki bardziej pomarańczowy, bardziej jaskrawy, nasycony, nawet ma takie, wpada powiedzmy w takie odcienie różu. Też światło jest teraz troszeczkę przekłamane, bo już jest bardzo późno, 20 i w lesie jest prawie ciemno. A od spodu jest o wiele bardziej żółciutki. Widzicie tutaj te fragmenty, nie? To one są takie żółte, fajne. Tu Wam jeszcze pokażę od spodu, jak to fajnie wygląda z tą młodą zielenią drzew w tle. Także właśnie też z tego powodu jest taka radość ze znalezienia tego żółciaka siarkowego, no bo o tej porze roku w maju jeszcze nie ma tak wielu gatunków grzybów. Także zanim zaczną się pojawiać koźlarze, borowiki ceglastopore czy pieprzniki jadalne, no to taki żółciak siarkowy też może nam zrobić fajnie robotę. Tu akurat jest mały egzemplarz, ale one potrafią obrastać naprawdę kawał drzewa na różnych wysokościach, też czasem wyżej, także czasem trzeba się troszkę wysilić, żeby je zdobyć. Potrafią rosnąć tak bardziej właśnie dachówkowato, kaskadowo, jeden nad drugim. No tutaj mamy mały egzemplarz, także wygląda tak, jak widzicie. Żółciak siarkowy już zebrany. Niech Was tutaj nie zmyli, to nie jest jakiś wielki koszyk, tylko taki jak na święconkę. Zobaczcie sobie przy ręce. Być może tym razem się szarpnę na te mielone, które jak widziałam w internecie i na filmikach, to bardzo fajnie wyglądały. Można to fajnie, ciekawie przyprawić. Może uda mi się to lepiej zmielić tym razem i będzie lepsza konsystencja, a nie taka jak ostatnio, czyli takiego trochę jakby niedosmażonego mięsa. A jak nie, no to zrobię znowu marynowane sznycle. Pozdrawiam z lasu. Bardzo dziękuję za dary lasu. Jak zwykle wyjście super. Mam tutaj też żagiew łuskowatą, którą znalazłam dzisiaj wcześniej na samym początku wyjścia. Lub żagwiaka łuskowatego, tak w sumie teraz się ten grzyb nazywa. Niestety dla mnie zapach żółciaka siarkowego jest niemiły, dosyć taki odstręczający. Tym bardziej <laughs> kuszące wydaje się robienie z niego kotletów mielonych, do których można ciapnąć mnóstwo przypraw, które zmienią jego zapaszek. Bo na przykład ten żagwiak łuskowaty, który też tutaj jest razem z żółciakiem w koszyku, to on pachnie bardzo przyjemnie, a ten żółciak ma po prostu nieprzyjemny zapaszek.
A w smaku, jak chodzi o smak z kolei, to on jest taki kwaskowaty. Pamiętam z poprzednich lat. Może niektórzy z Was zapytają, to po co do cholery zbieram te żółciaki siarkowe, skoro nie podoba mi się ich zapach? Ano już Wam spieszę odpowiedzieć na to pytanie. Jest po prostu dla mnie zawsze bardzo ekscytujące zebranie czegoś samemu, chociażby w ogrodzie u kogoś, bo ja akurat nie mam swoich warzyw. Ale naprawdę jest to fajne znalezienie czegoś w lesie, zebranie jakichś dzikich ziół, jakichś grzybów, czy czegoś właśnie u kogoś w ogrodzie, a nie kupowanie wszystkiego w sklepie. Także takie leżą pobudki tutaj za tą decyzją. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na pieprznik.pl. Będzie mi miło, jak mnie odwiedzicie. Pa, pa. Mówi się, że żółciak siarkowy to pospolity gatunek grzyba, natomiast ja bardzo dużo chodzę po lasach i bardzo dużo też jeżdżę samochodem i jeżdżąc rozglądam się po drzewach liściastych, na których najczęściej można go spotkać i szczerze mówiąc bardzo rzadko trafiam na tego grzyba. Pewnie w niektórych częściach kraju czy w niektórych lasach jest faktycznie bardzo pospolity, natomiast ja nie potwierdzam tego, trafiam raczej rzadko na żółciaki. Zaczynają rosnąć jakoś właśnie teraz. Dzisiaj mamy 20 dzień maja. W poprzednich latach trafiałam troszeczkę szybciej, ale też maj był wtedy cieplejszy. W tym roku jest wyjątkowo chłodny. Także rozglądajcie się po drzewach liściastych, może traficie na swoje własne żółciaki siarkowe. Pozdrawiam. I tak może jeszcze, słuchajcie, zakończę trochę pesymistycznym akcentem. O ile dla nas znalezienie żółciaka siarkowego to raczej radocha i zapowiedź jakichś tam kulinarnych wrażeń, to dla drzewa, na którym taki żółciak rośnie, to raczej niestety wyrok śmierci, bowiem żółciak siarkowy powoduje groźną chorobę u drzew, a nazywa się ona brunatną zgnilizną drewna. No niestety, słuchajcie, bardzo mi przykro. Pa.